Cześć! W tym odcinku porozmawiamy sobie o tworzeniu i edytowaniu raportów w G A cztery. Zanim jednak przejdziemy do Analyticsa, kilka słów wstępu. Dobrze by było, abyśmy na naszą analitykę mieli przygotowany plan. Każde przedsiębiorstwo, a przynajmniej prawie każde, skupione jest na realizacji swoich strategicznych celów biznesowych. Osiągane są one poprzez realizację pośrednich celów makro i mikro. Nasza analityka powinna odzwierciedlać ten proces. Cele i metody ich osiągania są różne dla każdego przedsiębiorstwa, dlatego też odchodzi się od gotowego zestawu raportów dla wszystkich. I G A cztery zachęca Cię właśnie do przemyślanego tworzenia własnych raportów i eksploracji. Eksploracjami zajmujemy się w innych rozdziałach tego kursu. W tej chwili porównajmy sobie krótko oba narzędzia. Raporty będą służyć nam do monitorowania postępów realizacji celów, do monitorowania ruchu i przede wszystkim obserwacji trendów. Jest to ogólne źródło wiedzy o użytkownikach i będzie służyć tylko i wyłącznie do powierzchownych analiz. Raporty nie są bardzo dokładne, gdyż opierają się na dziennych tabelach zagregowanych. Eksploracje natomiast to narzędzia do bardzo dokładnych analiz, do poszukiwania anomalii i prawidłowości i oparte są o nieprzetworzone dane dotyczące zdarzeń i użytkownika, przez to są znacznie bardziej dokładne. Musimy jeszcze wspomnieć o pewnym koncepcie w statystyce, czyli o danych bezwzględnych i danych względnych. Dane bezwzględne to dane na przykład liczba użytkowników, liczba sesji czy bezrobotni. Na podstawie takich danych nie jesteśmy w stanie wyciągać żadnych konkretnych wniosków, dlatego że nie mamy żadnego kontekstu. Tysiąc osób bezrobotnych w Warszawie czy w Pcimiu to dwie kompletnie różne rzeczy. Dlatego bardziej interesują nas dane względne, czyli stopa bezrobocia albo sesje z zaangażowaniem na użytkownika. Takie dane będą znacznie bardziej użyteczne. Niestety wszystkie raporty, które Analytics przygotował dla nas standardowo, pełne są może nie bezużytecznych, ale mało użytecznych danych bezwzględnych i brakuje w nich danych względnych. W związku z czym naszą pracę zaczniemy od tego, żeby uporządkować istniejące raporty i pozbyć się zbędnych danych bezwzględnych i uzupełnić to o przydatne dla nas wskaźniki. Przejdźmy zatem do Analyticsa. Jako przykładu użyjemy raportu dotyczącego pozyskiwania ruchu.
Spójrz, mamy tutaj całkiem sporo zupełnie zbędnych informacji. Mamy użytkowników, ok, ale mamy zaraz potem sesję, mamy ilość sesji z zaangażowaniem, mamy ilość zdarzeń na sesję, liczbę zdarzeń ogólnie. Niekoniecznie będziemy w stanie na podstawie takich danych podejmować jakiekolwiek decyzje bądź wyciągać jakieś wnioski. Wyedytujmy w takim razie ten raport, korzystając z przycisku w górnym prawym rogu. Mamy tutaj na samej górze dane raportu i mamy wymiary i wskaźniki. Jeśli pamiętasz, wymiary to są takie dane, które są opisowe, a wskaźniki to są takie dane, które mają wartość liczbową, którą będziemy później chcieli dodawać, odejmować, dzielić, mnożyć, liczyć z tego procenty. W takim razie te wszystkie kolumny to są wskaźniki. Przejdźmy zatem do wskaźników i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Mamy sesję, wyrzucamy. Sesję z zaangażowaniem, wyrzucamy. Wszystko wartości bezwzględne, zupełnie nam niepotrzebne. Użytkowników możemy zostawić, gdyż sama liczba użytkowników powie nam więcej na temat ogólnej skali. Natomiast nie wydaje mi się, żebyśmy potrzebowali dużo więcej tego typu informacji. Średni czas zaangażowania na sesję jak najbardziej możemy zostawić. Liczbę sesji z zaangażowaniem na użytkownika również. Zdarzenia na sesję niepotrzebne. Współczynnik zaangażowania jak najbardziej interesujący. Liczba zdarzeń zupełnie nie. Konwersje i łączne przychody oczywiście. Dobrze. Czego nam brakuje? Na pewno byśmy chcieli wiedzieć coś o ilości powracających użytkowników, gdyż pomimo tego, że jest to wartość bezwzględna, to jest to dla nas bardzo istotna informacja i jeżeli przyłożymy ją sobie tuż obok użytkowników, będziemy mogli sobie szybkim rzutem oka porównać obie wartości. Ok, co jeszcze będzie nas interesować? Może nas interesować przede wszystkim A R P U oraz A R P P U. Te dwie wartości to są średnia wartość aktywnego użytkownika i średnia wartość aktywnego płacącego użytkownika. Oraz może średnie przychody z zakupów. To też będzie dość interesujące. Ok, zapiszmy to sobie. I nasz raport wygląda już znacznie bardziej interesująco. Jeśli masz kłopoty z konfiguracją swojego G A cztery, odezwij się. Wejdź na naszą stronę, wypełnij formularz i umów się ze mną na krótkie, niezobowiązujące spotkanie. Na pewno znajdziemy wspólnie jakieś rozwiązanie. Link znajdziesz w opisie.
Ok. Jeśli na przykład chcielibyśmy jeszcze bardziej sobie ten wykres dostosować, moglibyśmy dodać jakieś wymiary, natomiast te standardowe wymiary tutaj myślę, że jeśli chodzi o źródła ruchu, wyczerpują temat. Natomiast możemy zmienić ten zestaw danych, dodając sobie jakiś predefiniowany filtr i w ten sposób zapisać sobie ten raport już z gotowym filtrem. Możemy na przykład wykluczyć bądź tylko i wyłącznie uwzględnić jakieś dane geograficzne dotyczące tego, skąd pochodzą ci użytkownicy. Możemy wybrać na przykład tylko użytkowników korzystających z komputerów stacjonarnych. To już będzie mocno zależeć od Twoich preferencji. Ja decyduję się na pozostawienie tego pola pustego. Zawsze mogę ten filtr dodać sobie ręcznie już poza edycją. Mamy również możliwość edytowania wykresów. Możemy zmienić ich rodzaj, na przykład wykres słupkowy możemy zmienić na wykres punktowy. W zależności od tego, co nam pasuje, możemy albo te wykresy dostosować do siebie, albo je zupełnie ukryć. Oraz mamy możliwość stworzenia naszej własnej karty podsumowania. Zobaczmy, jak to wygląda. W tym miejscu dodajemy sobie konkretne wymiary, jakie nas interesują, na przykład źródło. Wybieramy sobie dane, jakie chcielibyśmy wyświetlić, na przykład średnią wartość użytkownika i rodzaj wykresu bądź tabeli. Jeśli zapiszemy to w ten sposób, będziemy mieli później możliwość skorzystać z tych kart podsumowania w raportach ogólnych, które pozwalają na przegląd wszystkich kart, jakie oczywiście sobie wybierzemy do przeglądu. W tej chwili nie pozostaje nam nic innego jak zapisać nasz raport. I teraz możemy zapisać zmiany w bieżącym raporcie, czego raczej Ci nie polecam. Lepiej zapisać to jako zupełnie nowy raport. Nazwać go po swojemu, na przykład na samym początku można dodać jakiś prefiks typu R N i pozyskiwanie ruchu. OK. Gdzie natomiast znajdziemy ten nasz nowy raport? Otóż w zakładce raporty musimy przejść do zakładki biblioteka.
W tym miejscu będziemy mieli możliwość zarządzania zarówno kolekcjami, jak i poszczególnymi raportami. Kolekcje reprezentują te tutaj główne foldery po boku, czyli mamy tutaj predefiniowany zestaw raportów o nazwie cykl życia, czy Search Console, jeśli mamy to połączenie, czy raporty dotyczące użytkownika. My utworzymy sobie naszą własną kolekcję i do tej kolekcji będziemy dodawać nasze raporty jeden po drugim, aż utworzymy nasz własny zestaw, który będzie wyczerpywał wszystkie nasze potrzeby i nie będziemy mieli, nie będzie takiej konieczności, że będziemy musieli skakać pomiędzy kolekcjami i szukać tych raportów, które akurat nas interesują. Więc utwórzmy sobie tutaj nowy temat, czyli możemy nazwać go podobnie, czyli cykl życia i dodać nasz raport niestandardowy i zapisać naszą kolekcję. Nazwijmy ją C X Factory. Fantastycznie. I żeby nasza kolekcja się tutaj pojawiła, musimy ją opublikować. I fajnie. Mamy gotowy nasz pierwszy raport niestandardowy, który powstał na podstawie istniejącego już raportu. Ok. Co jeśli chcielibyśmy utworzyć zupełnie nowy raport, który by dotyczył czegoś, czego nie znaleźliśmy w naszej tutaj predefiniowanej liście raportów? Przykładowo, jeżeli będziesz pracować już z Analyticsem jakiś czas, na pewno zaczniesz tworzyć niestandardowe grupy odbiorców. Ja na razie nie mam tutaj zbyt wielu. Mamy wszystkich użytkowników, użytkowników, którzy coś kupili i, i użytkowników, którzy opuścili koszyk w ciągu ostatnich trzydziestu dni. Tych grup odbiorców zdecydowanie będzie w toku Twojej pracy znacznie więcej. Będą one służyć przede wszystkim grupom remarketingowym, ale nie tylko. Zobacz, masz tutaj możliwości naprawdę spore, łącznie z różnymi predefiniowanymi grupami, które są dostępne przy posiadaniu dużej ilości danych. Oparte te grupy będą o uczenie się maszynowe, więc Analytics tutaj może wskazać Ci użytkowników, którzy w ciągu najbliższych siedmiu dni prawdopodobnie na przykład dokonają zakupu albo prawdopodobnie zrezygnują. Więcej o tworzeniu takich grup odbiorców dowiesz się w osobnym odcinku naszego kursu. Link jak zawsze w opisie. Natomiast zdecydowanie nie będzie to krótka lista. Tych grup odbiorców na pewno utworzysz całkiem sporo. I takim jednym z raportów, który jest dość interesujący, jest taki raport, który będzie pozwalać Ci na zgrubne, ale porównanie różnych list odbiorców, które stworzysz. W związku z czym przejdźmy do raportów z powrotem, do biblioteki i utwórzmy nowy raport. Będzie to raport szczegółowy. Zaczniemy bez szablonu, od, od pustego raportu i w pierwszej kolejności jako wymiar dodamy sobie nazwę odbiorców. Jest to jedyny wymiar, jaki nas interesuje w tym przypadku, także klikamy sobie zastosuj i wybieramy sobie wskaźniki. Interesujące rzeczy to na przykład transakcje na, na kupującego. To na przykład średni czas zaangażowania. To może oczywiście w zależności od tego, jakie masz grupy i co Cię interesuje, będą to inne wskaźniki. Natomiast tutaj przykładowo możemy sobie wybrać podobnie A R P U. Możemy sobie również wybrać średnie przychody z zakupów na użytkownika. Możemy również wybrać sobie powracających użytkowników i kliknąć zastosuj. W ten sposób będziemy mogli w dość szybki i wygodny sposób spojrzeć na nasze listy odbiorców i porównać, dzięki czemu będziemy mieć lepsze zrozumienie tego, o jakich grupach użytkowników mówimy i jakie cechy są dla nich charakterystyczne. Ok, jak zapisać taki raport? Zupełnie tak samo jak ten poprzedni. Nazywamy go grupa albo o, porównanie grup odbiorców. Klikamy zapisz i ponownie przechodząc do biblioteki możemy wyedytować naszą istniejącą już kolekcję.
I w temacie nowym użytkownicy dodać nasz raport dotyczący porównania grup odbiorców. Zapisujemy w tej kolekcji. Jak widzisz, w naszym bocznym panelu mamy C X Factory, mamy dwa tematy: cykl życia i użytkownicy. Dokładnie w ten sam sposób będziesz postępować z innymi raportami i tworzyć swoje własne i będziesz mógł dodawać je do swojej kolekcji w celu łatwej organizacji i szybkiego dostępu.